Witam na moim kanale. Dzisiaj pora pobawić się moją nową kamerą, coś nagrać ciekawego. Przygotowałem wagon, na której spróbuję ją umieścić. Jest to platforma z ładunkiem tutaj blachy z zestawu startowego, którą kiedyś kupiłem na Allegro. Przygotuję ją, żeby móc zamontować na niej kamerę. Nie ukrywam, że już wczoraj ją przymierzałem. Ściągnę burtę z tej strony i przygotowałem na platformie gumki, recepturki, żeby prowizorycznie zamontować. O, poczekajmy, przejedzie Intercity i za chwilę spróbuję zamontować kamerę na wagonie. Jest to D J I Osmo Pocket trzy w wersji combo, tutaj z dodatkowym akumulatorem, bo już wczoraj sprawdziłem, że lepiej z tym dodatkowym akumulatorem lepiej leży na wagonie niż, niż sama kamera. Lepiej rozłożony tutaj środek ciężkości i już tu profesjonalne, prowizoryczne mocowanie kamery jest za-, zrobione. No, będzie trzeba zwymiarować kamerę i spróbuję, spróbuję tutaj coś, coś wymyśleć, żeby ładnie, ładnie, ładnie może wydrukować na drukarce trzy D jakieś ładne łoże na tą kamerę, bo wagon pod względem szerokości jest, jest super fajny. Kamera uruchomiona, już widać, że gimbal się obraca, nie zahacza o sprzęg, o, o bufory. Wagon się toczy. No dobra. Ładunek i burtę odłożę i spróbuję tutaj. O, jeszcze Intercity leci. Dobra, niech przejedzie. I do jazd testowych użyję Vectrona. Już powoli dojeżdża do wagonu. I powoli przejedziemy sobie kółko. Niestety nie mogłem w takim ustawieniu kamery, bo teraz jest ustawienie na nagranie poziome, ale bałem się, że z tak wysuniętym wyświetlaczem nie objadę kółka makiety. Więc przejedziemy pierwsze kółko z nagraniem tutaj takim pionowym. Musicie mi wybaczyć za ostrość, bo Yy, miałem sparowaną kamerę z telefonem, lecz, lecz, lecz yy, skupiłem się na, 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 na tutaj lokomotywie i wagonie z kamerą, żeby zobaczyć, czy gimbal nigdzie nie uderzy i czy będzie tutaj bezpieczny przejazd. Dlatego, no dlatego nie skupiałem się na tym, co będzie wyświetlone za bardzo, ale to jest no, premierowy przejazd pierwszy, no to uznałem, że zobaczymy tak, jak było to naprawdę. Przeżyjmy to razem. Po lewej stronie tutaj wygaszony Intercity, bo nie czułem się na siłach, żeby przy pierwszych, przy pierwszym przejeździe jeździć na dwa pociągi. Dobra, przejeżdżamy przez zwrotnicę i wjeżdżamy w tunel. Oczywiście jeździmy na makiecie Wajcha. Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich kolegów z klubu. Bardzo tutaj uuu, blisko, ale dało radę. Jedziemy, jedziemy. Zaraz wjedziemy na szlak. Gimbal nie powinien też haczyć o sieć trakcyjną. I obserwujemy. Jedzie sobie pociąg z daleka. Wszystko wyglądało z boku dobrze. Na tą chwilę nic nigdzie nie obcierało, nie uderzało gimbalem, bo o to, o to się bałem, bo jest trochę wysunięty poza obrys wagonu. Dlatego te pierwsze przejazdy są takie, no raz, żeby się nauczyć kamery, bo to jest bardzo fajne urządzenie z wieloma funkcjami, więc chciałbym jak najlepiej się z nimi zapoznać, żeby móc przygotowywać fajne materiały na kanał. No, ale to wszystko po kolei. Zobaczmy, jak to idzie. I teraz pchamy kamerę. Jest lokomotywa za wagonem i na wagonie jest osadzona kamera, tak jak widzieliście. I przejeżdżamy szlak makiety Wajcha. Już dojeżdżamy do końca. Semafor po prawej stronie. Tunel. Przejeżdżamy. Wszystko ok. I tutaj nawrót w następnym tunelu. I obserwujemy, jak się zachowa gimbal. O, teraz blisko. U, u.
U. No tu chyba coś trzeba będzie wymyśleć. Chyba cofnę trochę kamerę na, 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 na wagonie, żeby, żeby, żeby no, głębiej, głębiej siedziała, była osadzona, bo niestety boję się kolizji. No to za chwilę poprawię. Zakończmy to kółko. Dobra, na tor techniczny zjechaliśmy. Kamerę za chwilę poprawię i przygotowałem dla Was następne ujęcie. Tylko jeszcze tutaj dojedźmy. Dojedźmy, dojedźmy do końca. Dobra, stop. Kamera poprawiona i tutaj następny przejazd równoległy. Teraz jadę Vectronem pod prąd i próbuję nagrać tutaj piętrusy i S U czterdzieści sześć. Dobra, coś wyszło. Pierwsze koty za płot. Następny przejazd. Teraz ciągnę za sobą kamerę, która jest na wagonie. Ustawiłem Vectrona z równą prędkością i regulowałem sobie prędkość w dziewiątce, żeby, żeby, żeby no, dojeżdżać dziewiątką i spróbujemy zrobić jakieś fajne ujęcie na przejeździe po makiecie. Ujęcie jest fajne. Teraz już ostrość poprawiona. Już nie jest na torach, tak jak przy pierwszej pętli, tylko już widać wszystko ładnie. Nie no. Naprawdę kosmos jak dla mnie możliwości tej kamery. Super. Bardzo ładnie to wygląda. No. Tylko powiem wam, że regulacja dwoma lokomotywami, jeszcze obserwowanie na wyświetlaczu telefonu, co tam się dzieje i kalibracja ustawień. Dla jednej osoby to jest bardzo dużo rzeczy do, do skoordynowania w jednym momencie, więc przy, przy następnych nagraniach będę musiał tutaj prosić kolegów z klubu o pomoc.
w regulacji prędkości lokomotyw. Ja się skupię na nagraniu albo na odwrót. No, jesteśmy zgranym klubem, więc na pewno się uda coś fajnego przygotować na naszych następnych spotkaniach klubowych. A na tą chwilę już kończę. Czekajcie na następne nagrania z kamery D J I Osmo Pocket. Jeżeli materiał się podobał, zostawcie lajka, a jeżeli chcecie być na bieżąco z materiałami na moim kanale, zasubskrybujcie go. Do usłyszenia.